Zobacz, kto wysłał ten statek. Czyja to była inicjatywa?
Przyszło mi, że Anunnaki, tak po prostu.
Mhm. Anunnaki. Mm. Zobacz, czy masz coś w sobie od Anunnaków jeszcze. Czy jesteś stworzony z ich, nie wiem, krwi, cząsteczki, czegokolwiek.
Coś też mi przyszło coś gadziego, ale to już nie ma takiego wpływu, jak miało na mnie kiedyś wpływ.
Mhm. Mhm. Ale jeszcze coś jest, tak?
Jeszcze coś jest, tak.
Zobacz, Ewelina, czy to jest jakaś, nie wiem, forma.
Jeżeli chodzi o Anunnaków, to jedynie co mi przyszło, to tak naprawdę tylko i wyłącznie budowa ciała.
Mhm, tak.
To, z czego ono jest złożone, to tylko to przyszło.
Mhm. Mhm.
Od gadów tu już nic nie
Aha.
Mhm.
przychodzi.
Czyli my możemy nalać neutralizacji, całkowicie zneutralizować to, żeby to było neutralne względem ciebie w ciele.
Jest taki, jest,
To, co pochodzi od Anunnaków, żeby to nabrało neutralności, ale bez straty umiejętności.
Tak.
Czyli oni tak jakby czują się poniekąd właścicielami ciała Petera, tak?
Jest ogólnie takie poczucie, że oni się czują ogólnie właścicielami tak jakby
Ziemi oczywiście.
człowieka ogólnie też, tak bym to nazwała.
Mhm.
Na zasadzie to myśmy stworzyli po prostu to ciało.
Mhm.
Także, ale nie tak, że tylko po prostu Petera, tylko tak jakby ludzkość, tak.
No w ogóle ludzkość, tak? Mhm.
Ale zneutralizował to tak, że nie mają, jak to się mówi, no,
Mhm. Wpływu. Mhm.
wpływu na niego.
Mhm.
Nie mają już.
Dobrze, to słuchajcie, kasujemy te informacje, które te statki kosmiczne zebrały od nas. Kasujemy. Ich bazy danych są wyczyszczone po prostu.
Skasowane.
Peter, dobrze, to leć do tego poziomu Anunnaki, kiedy twoje ciało było stwarzane, dosłownie. Pierwszy raz. Kiedy pierwszy raz wszedłeś w ciało fizyczne. Zobacz, przez kogo było tworzone to ciało, jak ono powstało, czy przez Anunnaki, czy powstało w wyniku połączenia dwóch ciał fizycznych innych.
ja tylko widzę trzy istoty przed tym, jak zeszłem na dół. Robiły coś koło mnie. Trzy istoty. Mam klatkę otwartą. To coś zobaczę.
Coś robiły.
Klatkę.
I potem zeszłem na dół. I potem
Mhm. Czyli wszedłeś już w ciało gotowe, tak?
Tak, to gotowe ciało, zgadza się. Że ciało było już przygotowane.
Ja bym to trochę odwrotnie wytłumaczyła,
Mhm.
że urodził się tak jakby z połączenia dwóch ciał fizycznych, ale tamte ciała fizyczne były bardziej takie anunnakowe niż urodzeniowe.
Mhm. Niż ludzkie.
Tak, czyli jakby miał, tak.
Mhm. Aha. Czyli on był już potomkiem tych stworzeń eksperymentalnych, tak?
Tak.
Mhm. Mhm. Ale był tak jakby... Mhm.
Dlatego jest właśnie taka, może troszeczkę rozbieżność tutaj, ale tak to wychodzi na to, że on się po prostu urodził, mama, tata normalnie, ale oni byli takimi właśnie jednymi z pierwszych tam, powiedzmy sobie, ale
Mhm. Mhm. Czyli to było bardzo, bardzo, bardzo dawno, tak?
też takich też normalnych ludzi. Nie są to żadne jakieś, wiesz, giganty czy coś, tylko po prostu normalny człowiek.
Mhm. Mhm. Ale to było jedne z pierwszych tych, że tak powiem.
Może to nie były jakieś pierwsze, on był na pewno tym urodzeniowym właśnie z takich istot. O.
Mhm, mhm, mhm. To zobaczmy, czy ma jeszcze jakiekolwiek uzależnienia właśnie z tego pierwszego zejścia. Uzależnienia fizyczne, biologiczne. Jakieś takie, jeżeli są tam jakieś uzależnienia, to co mu teraz szkodzi na tu i teraz, to żeby to przeciął.
Przecina takim dużym mieczem.
Mhm. I jak się czuje teraz ciało fizyczne?
Lepiej, bo to takie, mogło mu to robić lekkie ciągnięcie gdzieś czegoś, mógł to odczuwać.
Mhm. Mhm. A dobrze, a co się teraz zmieniło w jego potencjałach, jeżeli chodzi o tak jakby energetykę? Czy jego energia wzrosła przy tym? Została uwolniona w pewien sposób?
Tak.
Mhm. W ilu procentach?
To też nie było duże jakieś, to może było jakieś 3% tego wszystkiego.
Mhm, mhm. Zobaczmy zdolność telepatii Petera.
Jest wysoko,
Mhm. Mhm.
tylko to jest po prostu do tego, do wyćwiczenia.
Mhm. Czyli to chodzi o trening.
Tak.
Dokładnie. Daję sobie czas.
Dobra. Peter, zobacz te istoty, właśnie obejrzyj, dokładnie nam powiedz, jak wyglądają ten twój fizyczny ojciec i matka.
Jeżeli chodzi o mamę, to zobaczyłem taką białą, białą świetlistą plamę, a jeżeli chodzi o tatę, to zobaczyłem jako taką czarną plamę. To najpierw zobaczyłem.
Chcę odczuć.
A dobra, teraz zażądaj prawdy, bo może miałaś wymazane część pamięci.
Bo to chodzi...
Zobacz, teraz przywróć sobie pamięć. Przywróć. Przywróć sobie całkowitą pamięć. Żądaj prawdy dla siebie. Przywróć sobie pamięć. To, co zostało skasowane, wymazane, przywracaj sobie.
Chcę jakąś książkę, jest pisane. To, co usłyszałem, będziesz służyć.
Aha, będzie służył.
Mhm.
Aha, wykreśl to, wykreśl to, skasuj zupełnie.
Będziesz kontynuować.
A ty sobie napisz teraz, będę wolnym. Jestem wolnym, będę wolnym. Dalej patrz, już jest lepiej. Dalej patrz.
Już jest czysto.
O, zobacz, jak widzisz matkę.
Mamę widzę super. Od mamy jest taki blask. Tak, zgadza się. To tak jakby tata był zakażony czymś, czy jakimś innym nośnikiem, a mama super.
I zobacz, czy masz w takim razie coś od ojca. Czy jeszcze coś jest, jakiś zapis, jakaś technologia albo cokolwiek.
Tata teraz brawo bije.
<laughs> No więc lepiej, Ewelina, opowiedz nam.
Tak, bo ogólnie jest tak, jak powiedział Peter wcześniej, czyli mama rzeczywiście świeci, a tata mu się pojawił na ciemno. Rzeczywiście wychodzi na to, że oni w te ciała wpuścili tak jakby dwie różne energie. Dwie różne. Mam wrażenie, że to są...
Żeby były kontrast, żeby była walka, żeby była rywalizacja, tak?
Tak. To jest takie po prostu dobro ze złem. Totalnie dwie różne istoty. Jedna przepiękna, a druga po prostu totalnie, wiesz. I on się właśnie z takich, powiedzmy sobie, z takich ciał stworzonych przez Anunnaki i z takich energii on się wtedy urodził.
Dobrze, to teraz jego wolnym wyborem, czy już jest czysto, już ma tylko to, co chce, tak? Świadomie, Peter?
Tak, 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 tak.
Aha. Dobrze, to może podziękować swojej mamie. A czy tata był zaingerowany, czy z gruntu rzeczy był zły?
Wiesz co, właśnie to nie jest tak, że on był zaingerowany. Mam takie poczucie, że po prostu energia, która została tam wpuszczona w to ciało, była wpuszczona specjalnie, było tak jakby, nie wiem, mam takie poczucie, że oni badali, jakie energie mogą do ciał wpuszczać jeszcze na tamtym poziomie.
Specjalnie była zła.
Tak jakby, jak to określić teraz?
Mhm.
Powiedzmy sobie tak, czyli to test był taki jakby. Stworzyliśmy ciała i w jedno ciało wpuścimy energię cząstki, która zeszła ze źródła, a na przykład do innego ciała wpuścimy coś innego, sprawdzić, czy to przejdzie.
Mhm.
Ale jest takie poczucie, że to nie była istota, która była zainfekowana i miała po prostu niższe częstotliwości, tylko mam takie poczucie, że ta energetyka jest tak jakby czegoś po prostu totalnie ciemnego, wpuszczonego.
Mhm. Tak, zupełnie z innej przestrzeni. Mhm. Nie pasujących do ziemi, tak?
Tak.
Mhm. Dobra, zobacz, Peter, co teraz widzisz?
Tak.
Widzę jasność teraz ogólnie.
Mhm. Mhm.
Taki wysoki poziom szczęśliwości.
Mhm. To teraz tą kreację, którą skreowałeś do momentu tego, zanim to zostało oczyszczone tu i teraz, to proszę zamień na kreację tego poziomu, który teraz jesteś. Bez tej ciemności, która była sztucznie wpisana, eksperymentalnie wpisana w twoje ciało fizyczne. Zamień, niech tu nastąpi ta transformacja.
Gotowe. Gotowe.
Ewelina, sprawdzasz?
Jest, jest. Ja bym jeszcze tak się tak zastanawiam, czy on wtedy nie dostał też czegoś niechcianego od tych rodziców w takim połączeniu, w jakim oni wtedy byli. Bo to był test jakiś taki dziwny i
No. No.
jest wyczyszczony, ale mam takie poczucie, że ta istota, która tam była, to po prostu zostawiła jakieś zaciemnienie, ślady takie.
Ślady.
Mhm.
Dobrze. To Peter, proszę tam, jesteś całkowicie wolny, mocny, jasny, czysty. Zobacz, tak jakby przez ten cały czasoprzestrzeń kontaktu z tą istotą, która odgrywała rolę twojego ojca, zobacz, co ona wkładała w twoją przestrzeń, w twoje myśli, w twoje uczucia, w twoje aury, co ona wkładała w twoją przestrzeń, każdą. Zobacz, co wkładała i wszystko to jej oddaj, wszystko.
Ta istota bardzo niefajna, takie jakieś impulsy brudu wkładała. Jak reaguje na to. Ja to...
Wszystko to jej oddaj.
Jest też takie poczucie, że jako ciało ta osoba nie była w stanie się w tym ciele utrzymać,
Mhm.
że energetycznie to było za ciężkie.
Mhm. I co, ciało szybko zmarło?
Tak.
Mhm. Dobrze, Peter wszystko jej oddał?
Tak. Wszystko.
Zakaz tutaj, postaw sobie takie bariery, granice przed taką typu ingerencją, każdą i podobną.
Tamta kobieta wtedy ona została zanieczyszczona.
Mhm. Mhm.
W jakimś tam sensie została zanieczyszczona.
Dobrze, to zaproś ją teraz do pracy, Peter, zaproś ją teraz do pracy. Poproś ją, zapytaj się, czy chce.
Nie za bardzo.
Nie chce? Ale się uśmiechasz.
Nie chcę, ale tak nie chcę. No bo to takie śmieszne, chcę, ale nie chcę.
Ja mam takie poczucie, że przez nią już teraz tak jakby on jak ją zanieczyścił,
Mhm.
bo to też seksual, bo przez to przeszło te jego, powiedzmy sobie tak, to już była bliższa relacja i ona została bardzo zanieczyszczona tym.
Tak. Tak. Mhm.
Także tutaj trzeba mówić, tutaj trzeba powiedzieć do jej najjaśniejszej.
To czystą, świadomą cząstkę duszy je zapraszamy. Czystą, świadomą cząstkę duszy.
Tak.
Gdzie jest? Wołamy ją. Ty wołaj jako syn. Czystą, świadomą cząstkę duszy jako syn ją wołaj. Miłością to zrób.
Jest, jest.
Dobrze. I teraz jej pokaż. Pokazujemy, jak została zanieczyszczona. Widzi?
Tak.
Może się teraz oczyścić, wskakując po prostu do źródła życia.
C.
To niech wskakuje. Cała, do źródła życia. Wszystko, co nim nie jest, zostanie w nim rozpuszczone tu i teraz zupełnie. Też, Peter, możesz do niej razem dołączyć. Jako dziecko.
Mhm. Jakby miał 10 lat. Ja czekałem aż ten obraz przyjdzie.
Jest takie poczucie, że w ogóle tamta istota ich wtedy zatruła dosłownie.
Zobaczcie, czy odzyskujecie siebie. Siebie jako istoty wolne, pełne prawości, miłości, godności.
Wykąpani.
Dobrze, zobaczcie, czy widzicie jeszcze, czy są jacyś wokół jeszcze jacyś, czy jeszcze są jacyś ludzie, osobnicy wokół.
Ja nic nie widzę.
Z daleka jakieś istoty.
Daleko. To teraz patrzcie, macie takie źródło życia. Ja przekazuję informację, że możecie w każdej chwili z tego źródła życia korzystać, aby się oczyszczać, aby przywracać swoje wartości źródłowe, naturalne, osobiste. Zobacz, jak się teraz zmienia, Ewelina, zaobserwuj może, zobacz, jak się zmienia teraz relacja Petera tu i teraz z jego mamą w rezultacie tego procesu.
Zmienia się też bardzo, ponieważ jakby nie patrzeć, tamta relacja właśnie matka-syn, bo tutaj głównie była tylko relacja matka-syn, bo tamta istota nie
Tak. Tak.
to był jeden po prostu chłód tak naprawdę. Zaśmieciła przede wszystkim pierwsze kobietę.
Mhm.
Później jakby nie patrzeć, to też na Petera przeszło. Może nie jakoś tak bardzo, ale działało to już tak, jak to się mówi, wyniszczająco na nich obydwóch, na kobietę najbardziej.
Tak. Tak. Mhm.
I ona się też tak jakby, w ogóle jest też takie poczucie, że ona ciągle chciała coś z tym zrobić, bo ona czuła, że coś jest nie tak. Już nawet patrzyła na tego mężczyznę, że coś tu jest, że to nie jest normalne.
Mhm.
Ale byli tacy piękni, wiesz,
Tak.
pięknie stworzone ciała, zaprojektowane jak od linijki.
Tak. Mhm. Tak. Całkowita jest taka symetria, tak?
Tak, i mam takie właśnie, tak, i mam teraz w ogóle tak się zastanawiam też nad jakimiś osobami, które też chodzą po tym świecie i mają tą właśnie tą urodę taką linii, taką idealną.
No, harmonia. Idealną. Mhm.
Czy oni też nie są z tej, że tak może powiem, lekko mówiąc, anunakowej fabryki? <laughs> Tak.
Zaprojektowani, tak. Mhm. Ale nasza energia jak jest tak jakby w pełnej harmonii, jak nasza energia jest w pełnej harmonii, wszystkie ciała subtelne są zharmonizowane, wszystko działa w porządku rzeczy miłości, one też będą nabierać takich atrybutów, też będą coraz bardziej pięknieć.
A zobaczmy, niech Peter teraz poszuka sobie takiej, Peter, proszę się, szukasz swego idealnego ojca, w którym wcieleniu.
Bo
Czy był taki idealny ojciec? Znaczy albo prawie idealny, tak? Dobry ojciec. Takiego wcielenia z dobrym ojcem, który opiekuje się prawdziwie swoim dzieckiem, który go uczy, pokazuje, jak to zrobić. Dobry ojciec, który jest z tobą, tak jakby wspiera ciebie. Prawdziwa, męska, dobra energia.
może Ewelina coś widzi, bo ja na razie nic nie widzę.
Tak, miał.
Mhm.
Miał takie wcielenie, gdzie rzeczywiście przychodzi mi, że mniej więcej 17.
Jaki to wiek? Mniej więcej. Mhm. Tak mi się też przychodzi mniej więcej, bo takie stroje mają.
Mhm.
Mhm.
Co ogólnie widać, że między nimi była taka łączność takiego wsparcia, czyli ogólnie rzeczywiście dużo rzeczy robili razem. Po prostu takie wsparcie życiowe.
Rozmawiali ze sobą, rozmawiali, omawiali różne sprawy, tak?
Też, tak, tak.
Ta męskość.
Czy nawet gotowali, jedli. Mam takie poczucie, że tutaj mama też była, kobieta też była w tym, wiadomo, miał mamę, ale rzeczywiście z tym ojcem miał taki lepszy kontakt.
Mhm.
Że tam była po prostu więź, tak.
Tak, no męska i męska energia, tak?
Tak.
Męska się uczyła się od... Męska mała uczyła się od dużej męskiej.
Nawet jest takie poczucie, że on jak ten tata mu zmarł, to on taki był, długo się nie mógł po tym pozbierać.
Aha. Zobaczmy, czy ma stamtąd jakąś traumę w takim razie.
Poczucie takiej straty na pewno kogoś bliskiego mogło się w niego wpisać.
Mhm. Mhm.
Też poczucie takiej tęsknoty też się mu wtedy wpisało.
Mhm.
Bo z mamą widać, że też relacje były poprawne, ale
Mhm.
był takim...
To proszę, żeby też te poczucie straty i te poczucie tęsknoty, żeby zamienił sobie na szacunek do swego ojca. Na szacunek. I takie podziękowanie, że z nim był.
Tak, ma.
Zamienił?
Tak, zamienił.
Dobra, zobaczmy, że teraz Peter może być dobrym ojcem.
Tak.
Jest już gotowy, tak? A zobaczmy, czy może być teraz w takim razie, no określę tam dobrym synem, tak?
Też.
Czy jest gotowy, żeby stworzyć prawdziwą rodzinę, gdzie będzie ojciec, matka i dziecko zaopiekowani, wszyscy rozmawiający, kochający się, szanujący. Każdy spełnia swoje, że tak powiem, zadania.
Tak, może.
Tak mi przyszło, że muszę sprawdzić tą gazią część, bo ona może mieć wpływ na to.
Dobrze, no to jeżeli coś jest jeszcze jakiekolwiek efekty działania gadziego móżdżku, albo gadów, albo reptilów, albo Anunnaki, to proszę, żeby teraz Peter całkowicie wyszedł z tego, otrząsnął się z tego, wytrząsnął tego, po prostu ich skasuje, rozwali wszystkie ich konstrukty, ich zakodowania. Wchodzę wyżej i wyżej i wyżej i jeszcze wyżej wchodzisz. Tam, gdzie oni nie dosięgają.
Zobaczyłem taką kulę, jak ją rozbijam młotkiem i automatycznie idę w górę.
Z serca dziękuję za Wasze lajkowanie, udostępnianie, komentarze, subskrybowanie oraz inne przejawy Waszej wdzięczności. Dziękuję. Aneta. Śmiałych i odważnych zapraszam na sesję oczyszczająco-porządkujące. Sesja klient, telepata, operator telepatów trwa około 1,5 godziny. W tym czasie pracujemy z duszą i ciałem subtelnym człowieka. Łączymy go ze własnym źródłem i uczymy zrozumienia własnej mocy i samostanowienia. Serdecznie zapraszam. Aneta.